Cześć, witam was wszystkich serdecznie z tej strony Rafik i zapraszam was do oglądania Demon's Souls Remake. Przypominam, gramy wyłącznie łukiem. W dzisiejszym odcinku chciałem wam pokazać, w jaki sposób można szybko i dużo wyfarmić dusz. Do tego będziemy potrzebować srebrne bransolety, które mogą zakładać tylko postacie żeńskie. Znajdujemy te bransolety w więzieniu nadziei oraz będziemy potrzebowali pierścień chciwości, który znajdujemy w górnej latrii po tym, jak zrzucimy serce.
Oh, thank goodness you're safe. I was worried sick.
Będziemy do tego potrzebować Władcy Burz, miecza, który zdobywamy podczas walki z Królem Burz.
We are indebted to you.
Prezentuję wam najpierw walkę łukiem. Idziemy do Lasu Monolitów. Tutaj walczyliśmy z arcydemonem Królem Burz. W tej chwili zostały tylko same latające płaszczki. Jest ich aż 10. W ten oto sposób możemy eliminować płaszczki.
łukiem bądź czarami. Jeżeli walczymy rycerzem, wojownikiem, wówczas zakładamy na siebie miecz Władca Burz. Wystarczy przeładować kliniec i używamy teraz miecza Władcy Burz. Płaszki wyrzucają chmurne kamienie potrzebne do zaklinania tarcz na mroczną. Wówczas mamy bardzo duże odporności na magię. To jest najlepsze miejsce do farmienia dusz z dodatkowymi rzeczami. Mamy jeszcze więcej tych dusz. Wcześniej mamy również dobre miejsce na farmienie dusz. Chwilę poczekamy, aż wszystkie duchy zostaną aktywowane. Zabijamy. Dodatkowo możemy farmić fragmenty do ulepszenia miecza dla maga.
Tędy wracamy. Przeładowujemy lokację i biegniemy ponownie. Chwilę czekamy. Używając miecza możemy tutaj zeskoczyć i wystarczy zabić nekromantę. Wszystkie duchy wraz z nekromantą giną. Im więcej duchów, tym więcej dostajemy dusz. Nie trwa to zbyt długo, a w bardzo krótkim okresie czasu zdobyliśmy 10 tysięcy. Na płaszczkach zdobywamy 25 tysięcy. Jest to bardzo dobre miejsce, żeby poświęcić godzinę. Wówczas możemy tworzyć całą swoją postać praktycznie. Możemy nadać takie cechy, jakie potrzebujemy. Dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam do kolejnego odcinka. Trzymajcie się.